Hej, witam Was. Często mnie pytacie, gdzie kupuję swoje cytrusy i moja odpowiedź raczej nie jest odpowiedzią pomocną dla Was, dlatego że mieszkam w Niemczech i kupuję w większości właśnie swoje cytrusy w Niemczech albo w jakichś sklepach z roślinami, albo w jakichś sklepach online lub ewentualnie z Włoch. I nie byłem do tej pory jakoś Wam w stanie polecić jakiejś tam rzetelnej firmy, która w Polsce by sprzedawała cytrusy. Jest pewien portal aukcyjny, nie będę tutaj mówił nazwy, który też sprzedaje cytrusy, ale tak naprawdę tam to praktycznie tylko skierniewicka, mandarynka i tryfoliata. Sam kiedyś kupiłem tam i skierniewicką, i mandarynkę, bodajże chyba kiedyś limequata, ale nie byłem zadowolony. Nie są to jakieś rośliny, które są godne polecenia. Do tej pory nic ciekawego nie byłem w stanie polecić, ale teraz wydaje mi się, że coś jest godnego polecenia, choć jeszcze będę to sprawdzał i dam Wam potem znać. Od jakiegoś czasu oglądam też stronę e-cytryna, jest tam dużo ciekawych informacji. Osoba, która prowadzi tą stronę, jest też aktywna na Facebooku i widać, że jest osobą kompetentną, widać, że jest entuzjastą cytrusów i naprawdę ma mega głowę, jeśli chodzi o informacje i wiedzę na temat cytrusów. Dlatego jak zobaczyłem, że otworzył też tam szkółkę, czy tam szkółka już istnieje bodajże od dekady, ale otworzył sklep internetowy, bardzo mnie to ucieszyło. Więc od jakiegoś czasu przeglądałem ten asortyment i powiem Wam, że jest dużo ciekawych cytrusów. I mimo że ja już mam sporo gatunków, bo podejrzewam, że już po 30 bym mógł dobić swoich cytrusów, jeśli chodzi o gatunki, to jest tam też parę, które mnie interesują, ciekawe hybrydy, ciekawe odmiany cytryn. I jest to osoba, która, no i skoro ta szkółka jest online, jest to osoba, która jest oficjalnie sprzedawcą, jest zarejestrowana, więc też podlega kontrolom, więc wtedy powiedzmy wiadomo, co się kupuje. Jeśli coś jest nie tak, to zawsze można odesłać i nie użerać się, jak to z niektórymi handlarzami, pseudohandlarzami cytrusów. Więc wydaje mi się, że będzie to coś naprawdę ciekawego. Także na razie po prostu taka informacja, bo często pytacie, gdzie możecie te cytrusy kupić. No i teraz chcę dzisiaj zamówić jakiegoś cytrusa u nich i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I wtedy zrobię Wam recenzję, jaki jest kontakt z tą firmą, Jak roślina jest zapakowana, jak długo trwa, aż zostanie wysłana. Wiadomo, że nie będę mówił, jak długo paczka idzie, no bo to już nie jest zależne od nich. Ale też powiem Wam, czy pokażę, w jakim stanie ta roślina przyszła i ogólnie jakiej jakości jest ten cytrus. I czy wtedy jest naprawdę to godne polecenia. I wydaje mi się, że może być to fajny, ciekawy sklep, w którym będzie można cytrusiki kupować. Sam jestem właśnie zainteresowany pewnymi hybrydami tam, więc wydaje mi się, że wzbogacą moją kolekcję. Także dzisiaj robię zamówienie. No i za jakiś czas dam Wam znać, jaka jest moja opinia na temat tego sklepu ecytryna.pl. Także czekajcie na odcinek z recenzją. Pozdrawiam.